Hej kochani, witam Was w kolejnym zdrapmasie w niedzielę, dokładnie w ósmym dniu. Zobaczymy, co dzisiaj mamy w kalendarzach. O, ósemka jakaś duża, ale małe, ale fajna rzecz, słuchajcie. Brazilian Bum Bum Cream i to ten fajny, słuchajcie, numerek, numerek, no numerek, nie pamiętam jaki, Sol Janeiro. Ja mam perfumki, są zarąbiaszcze, także fajnie, bo mam już no zatkane, ale powiem Wam, i tak zarąbiście pachnie. E, mi tu mąż macha, żebym nawijała szybciej, a nie się produkuje nad balsamem. Co za wstrętna małpa, się śmieje, no. Także takie coś. Ach, z tymi dziadami. Dobra. Teraz weźmiemy sobie flakonik znowu dla odmiany, ósemeczka. Oglądajcie, słuchajcie uważnie. Mam nadzieję, że nagranie będzie ok, a jak nie, peszek. Co my tu mamy? O! W Zalando było wow i to było coś tam na... Coś tam na, no. Kolor wow, a co to jest tym razem? O Boże. Alkohol, ha, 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 a zaaplikować na włoski, dwie, trzy pompki. A, to jest pianka do stylizacji włosów. No i dobra, ja się nie stylizuję, ale czas chyba zacząć. To może nie będę wyglądać tak, jakby we mnie piorun pierdzielnął. Dobra, ósemeczka miotki na samym dole. Na samym dole. O Jezu, o Jezu. Kurza twarz. Paznokcie połamie. No patrzcie. Jest. Jesteśmy w domu. Mamy to. Się nasapałam, ale mam to. <laughs> Miód z rokitnikiem. No, wygląda zarąbiaszczo. Więc na pewno będzie konsumowany. Jak nie przeze mnie, to przez mojego małżonka. Herbatka, te herbatki, powiem wam, zalegają w szufladzie. Mąż mówi, kiedy zaczniesz chlać te herbatki. A ja jak na razie tylko dwie wypiłam, jakoś nie mam motywacji. Poczekajcie. Bo jak piję herbatę, to nie mam kiedy wypić wody. Jak piję wodę, to nie mam czasu na herbatę, a wodę muszę pić. No, szkurza twarz. Coś dzisiaj nie chcą współpracować te kalendarze. Okej. A, tu się te herbatki powtarzają. To już piłam. Miodowa, bardzo dobra. Jak jeszcze do, dowalę miodu, to już w ogóle będzie luks. No i misiu ósemeczka. Misiu to taki lindowski nie wypał. I to jeszcze zakupę siana. Więcej na pewno nie kupię tej wersji. I mam tu śnieżną kuleczkę. No i fajno, no. Zaraz konsumuję, albo nie wiem, może mąż zje.
Dobra, także co, kochani, kalendarze otworzone i za chwilę widzimy się na drapanku. Hej kochani, teraz widzimy się na zdrapeczkach. Zanim <laughs> zaczniemy drapać, to Patty, jak oglądasz, Patty Klima, a na pewno oglądasz, bo jesteś stale. Chciałam Ci pokazać, jak Spunchy potraktował tą biedną myszkę. <laughs> Ona jest po prostu zdewastowana, tak mu się podobają te myszki. Także prezent od cioci Patty <laughs> najlepszy. Okej, a teraz bierzemy się za drapanko. Dzisiaj lotek, pensja, super siedem, fioletową znalazłam. E, Monia z kanału Nie Tylko Zdrapki mi kupiła, a ja <laughs> wczoraj znalazłam. Mamy krzyżóweczkę, szybką piłkę, gruba ryba, super mega pensja, no i choinka ósemka, oczywiście z tej paczki, całej paczki. A może zaczniemy sobie od losu. Ja nie będę liczyć wkładu, bo mi się nie chce. Jak ktoś ma ochotę, to proszę bardzo sobie podsumowywać, ale to nic nie da, bo ja tu nie robię żadnej zabawy na wkłady i wykłady. Minimum sześć symboli trzeba znaleźć, także koszulka jeden, dwa, boisko, oj, tylko jedna i dolarek dwa, czyli mamy tylko pięć symboli, za pięć nie płacą. No te losy to widzicie, jak jest życie. Ja jestem ciekawa, czy coś dzisiaj w zdrapkach będzie. Bierzemy tego nieszczęsnego słonia numer sto sześć. No chodź tu, szukamy słonia oczywiście, ale słonia nie mamy. Będzie, jak sobie namalujemy. Pensja, różowa pensja, numer siedemdziesiąty trzeci. Szukamy liczb, dwóch napisów pensja, szukamy trzy i siedemnaście, a jest dwadzieścia osiem, osiemnaście, jest siedemnaście, odkryło mi się dwa złote, fajnie. dwadzieścia dziewięć, dwanaście i napis. No także fajnie, bo nie będzie na zerze. Chociaż dobrze było, jakby coś by było więcej. Super siedem, numer dziewiętnasty, mój dzień urodzin. I szukamy siódemek. cztery, dziewięć, jest siódemka czarna, super. osiem, pięć, dwa i sześć. Kolejne dwa złote, ale jest. Czekam na te siedemdziesiąt, ale nie wiem, czy kiedyś doczekam. Fajnie by było. Krzyżóweczka, krzyżóweczka numer osiemdziesiąt osiem. Już bardzo dawno te zdrapki kupione, także nawet nie wiem, chyba nie tylko w Żabce, ale też właśnie w Żabce brane.
Ok. F i K. Zobaczymy, czy coś jeszcze dołożymy. Byłoby miło, nie powiem, że nie, bo cztery złote to trochę mało. Y i B. Y i B. Y i B. Chyba tyle. M i O. M i O. M i O. M i O. No, trochę podrapiemy. Jeszcze tu w tronie. Z I. Z I. Układa nam się Piza. Z I. O, jeszcze tu I widzę w Melchiorze. Ok. D i G. D i G. Ok. W i R. W i R. W i R. No tak słabo, powiem wam. Słabo. S U. S U. Chyba nic tu z tego nie będzie. Kos drugie. E i N. E i N. O, jest trzy złote. No i fajnie. Myślałam, że nic nie będzie. Widzicie, pomarudziłam i trzy złote wpadło. Sprawdźmy, czy na pewno. Ta, co ja tu wydrapałam? Piza, K, O, S jest, unik, uny i K jest, Piza, P i Z. No przecież A nie było. Boże, co za sierota ze mnie tu A wydrapałam. No także nie ma tych trzech złotych. Dobrze, ja tu jakiejś głównej nie wydrapałam, bo jeszcze na zawał bym zeszła. Dobra, teraz weźmiemy sobie choinkę, aż się mąż za łeb złapał. O co ci chodzi, chłopie? Ślepe to wiesz. Ósemeczka, szukamy gwiazdek. Już tu chciałam się cieszyć z trzech złotych. Jest bęben, anioł, dzwon, świeca, bałwan, sople, sanie, kominek, kula, szyszunie, czapa. Tych gwiazd to chyba tu nie ma. Kartka, rękawica, same pustaki powiem wam, skarpeta, lizak, piernik, skrzat, trąba, renifer, ciuchcia, stroik, kożuch, łyżwa i choinka, także dupa blada. Czy będą trzy takie same kwoty?
trzysta dziesięć, sto. No już widzimy, że nie ma. Dzisiejsza literka N jak Natalia. I w bonusie co mamy? Prezent. No powiem Wam, te choinki to jest takie dziadostwo. Głowa boli. Także teraz gwóźdź programu albo gwóźdź do trumny. <laughs> Super mega pensja numer pierwszy. Szukamy wygrywających liczb bądź dwóch napisów. Super mega pensja, o ile tu jeszcze są wygrane. No jak tu nic nie będzie, no to wynik lipa. Lotto zabiera to, co wczoraj dało. Szukamy dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy, trzydzieści dziewięć, czterdzieści siedem i trzydzieści jeden. A mamy pięć, osiemnaście, trzydzieści sześć, piętnaście i trzydzieści siedem, trzydzieści cztery, osiem, dwadzieścia dwa, czterdzieści jeden i dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem, dwadzieścia siedem, trzydzieści, pięćdziesiąt i trzydzieści dwa, no niestety, jeden, dwadzieścia trzy, jedenaście, dziewiętnaście, dziesięć i ostatni rząd, czterdzieści pięć, siedemnaście, napis czterdzieści dziewięć i dwadzieścia osiem. Pusto. Także pięknie. S T kontrolne, no bywa i tak. Co zrobię, jak nic nie zrobię? Sprawdźmy sobie te kalendarze, może angielski. Dwa takie same symbole, a są dwa różne, iglo i chyba ta łyżwa za pięćdziesiąt tysięcy. No i nasz tu kalendarzyk, są szyszunie za trzysta złotych. Także dzisiaj kiepsko, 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 bo tylko cztery złote w maluszkach. No kiepścizna, ale co zrobić? W kalendarzach co było, już Wam tu pokazuję. Ten balsamik, kremik do ciała Brazilian Bum Bum Cream, miodek z rokitnikiem, pianka Wow do stylizacji włosów, mam już ten spray Wow i herbatka miodek honey. Także jeżeli Wam się podobało, zostawcie co trzeba. Pamiętajcie o literce. Do usłyszenia, do zobaczenia. Dzięki, cześć.